Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj w update'cie mojego stanowiska, w zasadzie w update'cie mojego sprzętu, mojego komputera. Zobaczcie sobie, tak wygląda prawie cały mój zestaw. Czegoś tu brakuje, brakuje tu karty graficznej i tak tutaj jest moje 970. Zobaczcie sobie w ogóle, no ta karta jakieś 4 lata, może 3 służyła mi no niesamowicie, naprawdę ta karta jest świetna, po prostu rewelacyjna, wszystkim mogę ją polecić. Ma ten ładny Windforce i w ogóle, no, znaczy <laughs> ładny Windforce, chodzi o te trzy wiatraki oczywiście. Także ogólnie, o to na tym odcinku chyba warto o tym wspomnieć. Jako że mam nowy sprzęt i będę też kupował nowe chłodzenie, tylko że wodne, no to cały sprzęt oprócz zasilacza tak naprawdę i dysków, łącznie z tym chłodzeniem i poprzednią obudową, która leży sobie tam, będzie do sprzedania. Specyfikację będziecie mieli w opisie, nową oraz starą. No i co tu więcej mówić? Mam w tym momencie płytę Aorusa od Gigabyte'a Z270X Gaming 5, która no jest <laughs> bardzo ładna. Tutaj nie mam tej zaślepki na audio, no ale to nie wiem, po prostu spadła i jakby stwierdziłem, że nie ma sensu jej tutaj przytwierdzać. Za chwilę pojawi się tutaj również karta GTX 2070 RTX GTX Super. Chłodzenie na razie, no to jest zwykły jakiś tam Silentium PC, jaki to jest Spartan, tak? I nawet chyba pierwsza wersja. Mam dodatkowe oczywiście chłodzenie w obudowie i w ogóle, no tak, może zacznę od tego, dlaczego sobie zaktualizowałem sprzęt, dlaczego mam nową obudowę, dlaczego mam takie nowe na przykład ramy i tak dalej. To wszystko dzięki jednemu z widzów, jest to Marcel, którego pozdrawiam, który zaproponował, że podaruje mi swoje stare ramy, które nie są mu już potrzebne, jako donate. No świetny donate, ponieważ takie ramy tanie nie są. Te ramy początkowo miały częstotliwość tam 2133 MHz bodajże, albo 2400, tak coś w tym stylu. Chyba 2400 to był ten najmocniejszy ich tryb. W tym momencie są podkręcone do 3000 i jest gitarka. Do tego mam procesor, który <laughs> jest tutaj pod chłodzeniem, nie będzie tego w tym momencie widać, i7 7700K podkręcony do 4,5 GHz w tym momencie. Zobaczymy, jak będzie później, z nowym chłodzeniem może jeszcze coś pokombinuję, na razie mi to wystarczy. No i planuję sobie zakupić, tak jak mówię, chłodzenie wodne, które będzie tutaj na górze umiejscowione. Też od Silentium PC jakieś 280 mm mi się wydaje, dwa wiatraczki. Oraz planuję kupić dysk M2, tutaj nawet mam na niego takie wejścia, na jednego, na drugiego, na trzeciego.
Więc dysk M2, jakiś SSD M2 taki potężny już takiego Samsunga, który będzie na gry, bo na system mam SSD-ka. No, który w ogóle jest oklejony i mi się to strasznie nie podoba. No ale to nic, słuchajcie, więc tak, to jest moja nowa obudowa. Obudowa to jest Silentium PC, czyli w ogóle polskiej firmy, to w ogóle mam podzespoły polskiej marki. Silentium PC Regnum RG4T, tak, RGB. Za chwilę wam pokażę, jak się ładnie świeci. I do tego tak naprawdę w tym zestawie, czy coś jeszcze ciekawego się znajduje? No, jeden dysk mam SSD od Kingstona, drugi mam jakąś tam zwykłą SATę 1 TB, no i OCZ mam zasilacz, nie wiem, czy go tu będzie widać. Mam tylko chłodzenie, no nie, no widać OCZ. Jest to 700-watowy zasilacz, jakiś tam 80+, aczkolwiek nie ma on żadnego tam brąza, ani złota, ani tam srebra. Nie wiem, na czym to w sumie polega, ale sprawdzał się przez chyba 5 lat i do tej pory nigdy mnie nie zawiódł. Na tym sprzęcie spokojnie daję sobie radę. Zobaczymy też, jak podepnę nową kartę graficzną. Więc ona znajduje się tutaj, ja sobie ją w tym momencie odpakuję. Ona jest w wersji mini, co prawda, ale no myślę, że będzie wystarczająca. No i zobaczymy, co dalej, pokażę wam, jak świeci tutaj wszystko i w ogóle. Ok, no więc ciekawe porównanie, zobaczcie sobie, tak wygląda PNY, to pudełeczko od RTX 2070 Super, a tak wygląda cały 970 z WindForce'em razy 3. Zobaczcie sobie, jaka ta karta jest duża, bo pewnie ta tutaj będzie no gdzieś, nie wiem, jakoś taka. Nawet, no nie wiem, no na pewno nie będzie taka ogromna. Natomiast pudełko od 970 to jest dwa razy większe niż to od 270. Ale to dobrze, tu jest mniej materiałów użyte, więc bardziej ekologicznie, zobaczcie. Eco-friendly packaging, czyli właśnie o to mi się wydaje chodzi. No i co? No i za chwilę w ogóle tą będę wkładał do starego zestawu, więc też wam pokażę ten zestaw. Jest no co prawda bez schłodzenia, ale no stoi jak stoi. Więc odpakujemy ją sobie, wsadzamy do środka i już wam pokażę wszystko podpięte, podłączone. Ku mojemu zaskoczeniu zobaczcie sobie, jak duża jest ta karta w wersji mini, w sensie ona by się tu zmieściła. Na spokojnie 380 mm tu wchodzi, czyli zmieściłaby się tutaj jeszcze z trzecim wiatrakiem. Ale na pewno, no odsunę, te dwa wiatraki wydaje mi się, że są bardziej wydajne niż te trzy tutaj. Zobaczcie, ona tak naprawdę <laughs> wcale taka duża nie jest. Tylko tu jest po prostu eko opakowanie ekologiczne. Bardzo mi się to podoba, bo ja wspieram takie inicjatywy. Więc o, tutaj mamy jeszcze przejściówkę z tych złączy z zasilacza. Tam tutaj mamy 2 razy 6 i tu mamy raz 4 piny. W każdym razie naprawdę spora jest ta karta. Wydawała mi się malutka, no miała być w wersji mini, tak mi mówili, że no kupiłeś mini. Ona taka mini mini to nie jest, no w porównaniu do obudowy tutaj, no to taka, no nie ma tutaj mini mini, no opłacało mi się wydaje. Gadaliśmy też o tym na streamie, więc co, no trzeba podpinać. To jest w ogóle przejściówka do HDMI z VGA.
Dobra, no słuchajcie, technik informatyk, <laughs> trzeba odpakować z tej antystatycznej folii i lecimy. Może nie ma tu jakichś szmerów, bajerów, jakiegoś dodatkowego LEDa czy coś w tym stylu. Natomiast są fajne radiatory od spodu. Tutaj są te całe przewody, czy tam no, te kanały cieplne. Ogólnie nie ma tu z tyłu tylu wejść, co poprzednie karty, bo już nie są używane. Natomiast naprawdę wydaje się porządna. Nie widziałem żadnego testu nigdzie tej karty. Oczywiście ja sobie go ją przetestuję. Natomiast no, <laughs> fajna, fajna karta graficzna. Dosyć spora mimo wszystko i trzeba ją włożyć. No bo jaram się strasznie, bo przeskoczyłem z 760 na 970, a potem na 270, także dalej jestem wierny, jak to mówią moje ziomki z klasy serii 70. Tym razem jednak wziąłem się za dwie półki wyżej jakby. Okejka, naklejka, karta podpięta. Przejściówka potrzebna nie była, bo to chyba w nowych zasilaczach są te czteropinowe wyjścia do tych, no tutaj... Nie wiem w sumie, bo tu są 3-3, a tutaj są 4-3. Nie wiem, nie znam się, słuchajcie, ja się tyle nie znam na komputerach, w sensie może E12 zdałem i tak dalej, ale nie interesuję się tym na tyle, by móc się tu pochwalić fachową wiedzą. W ogóle podpiąłem sobie teraz tego fana tutaj, w sensie do tego CPU fan i wydaje mi się, że... Bo tu mam jeszcze ten fan, jakoś inaczej to się... OPT, no nie? I mam zwykły, także nie wiem, czy mi to wykryje jako wiatrak procesora, czy nie. A właśnie, miałem powiedzieć coś śmiesznego, bo wyobraźcie sobie, wydaje mi się, będę pokazywał śrubokrętem, że to tutaj prezentuje strumień, w jakim ma się poruszać powietrze. No tak na logikę, no nie? Że w tę stronę. I tutaj mamy informację, zobaczcie, że w tę stronę kręci się wiatraczek, prawda? W stronę jakby moją, tu, a w tę stronę leci powietrze. I ja początkowo zamontowałem to tak, że on był tu i powietrze leciało tu. A to jest tak, że obudowa z przodu wtacza do środka zimne powietrze, ono sobie tu leci. Karta graficzna to powietrze tak naprawdę z tego co widzę to chyba do góry je bierze, chociaż no z drugiej strony no tutaj nie wiadomo czy miałoby gdzie ujście, więc bierze je do góry i tędy ono ma się wydostać, jakby tu wychodzi górą i wychodzi tędy. No a ja jakby je tu cofałem, że jakby on... <laughs> Nie wiem jak to zrobiłem, natomiast zobaczymy jak się zmienią temperatury na procesorze, bo były całkiem spore, zresztą ten z procesorem ma problemy z temperaturą, to jest niby normalne dla tej architektury, ale i tak, jak to mówili, jest to niepokojące. Troszkę trzeba tu w ogóle przeczyścić, o kurczę, ale to nieładnie wygląda. Trzeba przeczyścić, zaraz wezmę odkurzacz i pędzelek od babci, kurczę, pędzelek za 40 zł. Wyczyszczę to, podpinamy go, nakładam tutaj szybkę na bok, 970 leci do starego sprzętu i pokażę wam, jak tu się leduje fajnie. Dobra, no tragedii nie ma i tak będzie nowe chłodzenie, wtedy tu się kupi jakiś, sprężone powietrze i się to ogarnie. I tak muszę, zobaczcie, tutaj w ogóle nie dostałem wraz z płytą główną tej tylnej osłonki i sobie kupiłem ją na eBayu, ona do mnie teraz idzie. Także i tak będę musiał to wszystko rozmontować i podnieść, prawda? A tu jest chyba z 9 tych śrubek. No więc jeszcze się zajmę czyszczeniem tego wszystkiego. No, w każdym razie tragedii nie ma, no. <laughs> I okej, i lecimy już. Nie mogę się doczekać, aż to odpalę. Zapraszam na pierwsze odpalenie komputera po zmianie karty graficznej. Cyk. A, zasilacza nie włączyłem. <laughs> Ale fail. Ja pierdzielę. Nie, no. To jestem ja, no przecież się nie świeci dysk wymienny, mogłem się domyślić. Kurde, dobra. Jeszcze raz. Zapraszam na pierwsze odpalenie komputera po wymianie karty graficznej. Yeah, lecimy. Kurde, gdzieś mi tu te wiatraki o coś obijają, nie wiem o co, ale o coś mnie tu obijają, okej. Więc tak teoretycznie to wszystko działa, nie? Tutaj mamy, zobaczcie, takiego ledzika, tutaj mamy z przodu dwa ledziki, na płycie są LEDowe wyjścia. Ogólnie mogłem kupić jakieś tam LEDowy RAM i tak dalej, ale tu by się wszystko tak świeciło, jeszcze by mnie to rozpraszało. Okej, no w ogóle fajnie wygląda to, zobaczcie. Jest 60 klatek na sekundę i przyjrzyjcie się ruchowi jakby tego wiatraka. Widać dokładnie to odświeżanie, no nie? Że klatki się odświeżają z odpowiednią częstotliwością. Czy tam, no, odpowiednio. Okej, więc chyba to by było na tyle z tego. Odpalmy sobie monitor, zobaczmy, co się tu wyświetli. Odpalmy, ja wszystko bym tak odpalał, no nie? Dobra. Dawaj mnie do pulpitu. Nie dasz mnie do pulpitu, bo ty mnie dasz do pulpitu, rozumiem, bo nie ma sterów, tak? Oczywiście, że tak. Dobra. Okej, no więc finalne sprawdzenie osiągów mojego zestawu. Postanowiłem, że grą, w której to sprawdzę, będzie Forza Horizon 4. Spójrzcie sobie na tutaj komputer. Wyczyściłem sobie obiektyw w telefonie, więc teraz pewnie lepiej będzie wam to zauważyć. Ja na co dzień korzystam z niebieskiego koloru, ale fajnie wygląda, jak się to wszystko zmienia. Jeszcze będą LEDem sterowane od góry te wiatraki, jak będzie już to wodne chłodzenie. Natomiast zobaczcie sobie, wykorzystanie teraz graficznego układu to jest jakieś 60-70%. Gra jest na full ultra, mamy FXA i MSA. W ogóle, kurde, zakryłem przez przypadek palcem. W każdym razie to są też FPS-y z Shadowplaya. No i oczywiście zablokowane jest to w 60 klatkach po to, żeby jak najlepiej to wyglądało, nie było stutteringu chociażby, ponieważ monitor ma tak naprawdę 59 FPS-ów.
Więc w każdym razie testujemy sobie szybciutko. W zasadzie mamy 76%, więc mogę jeszcze chwilę telefon przytrzymać. Co prawda nie powinienem może nagrywać ekranu z telefonu, ale stwierdziłem, że będzie to troszkę bardziej interesujące. No moje stanowisko jest małe jak na tę chwilę, tu przed chwilą jadłem rybkę. Tak, już się zrobiło. Jest małe, dlatego nie może tutaj stać na górze komputer, a chciałbym. Więc zobaczcie sobie, V-Sync jest wyłączony o dziwo, a miałem go włączyć, ale i tak jest zablokowany w 60 klatkach. Rozmycie i tak dalej, tu jest wszystko na ultra albo wysokie, jak się tylko da. Ultra to ultra, jak wysokie to wysokie. MSA razy 8 FXA włączone. Tu są średnie FPS-ki i to, ile wyszło z GPU, a ile z procesora. No, także ogólnie powiem szczerze, że jest mocno, no ogólnie ta gra bardzo korzysta z procesora. Zobaczcie sobie, tutaj są wykorzystane te rzeczy, na przykład 3,7 giga na 6,6 dostępnych z mojej karty graficznej, albo prawie 8 giga RAMu. Także jeśli macie ogólnie 8 giga RAMu, to nie polecam do Forzy Horizon 4, przynajmniej 16, no może 12, ale no 8 to jest tak no troszkę za mało po prostu. Myślę, że nie wystarczy, bo no trzeba jeszcze wziąć pod uwagę, że trzeba postawić system i tak dalej. Więc cel 60 uzyskano 60, gitara. No wiadomo, że nie jest to jakoś bardzo wymagająca gra, natomiast ja jestem bardzo zadowolony i skoro to mogę mieć na ultra w tylu FPS-ach, to będą, myślę, fajne streamy, fajne będą odcinki. No i oczekujcie na więcej, ja jestem bardzo zadowolony. Widzimy się w następnym. Cześć!